Dzisiaj witam wszystkich serdecznie. osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku właśnie zainaugurowaliśmy szesnastą edycję zawodów minisumo. To właśnie między innymi dzięki firmie sims możemy gościć rekordową liczbę uczestników ze szkół średnich z regionu i z Polski, którzy swoje konstrukcje robotów sprawdzają w zawodach minisumo.
W tym roku odbyła się szesnasta edycja zawodów robotów minisumo, na którą przyjechała młodzież szkół podstawowych i średnich z całego kraju. W tym roku gościliśmy pięćdziesiąt cztery zespoły ze szkół podstawowych, średnich, licealnych i technicznych.
Poziom wyrównany w ramach tej edycji, nowe szkoły, zdecydowana większość nowych szkół względem poprzednich edycji, nowi uczestnicy, bardziej wygórowane zawody w zakresie konstrukcji. Konstrukcji i ciekawych pomysłów naszych uczestników.
Jednym ze sponsorów, który towarzyszy nam od samego początku, od szesnastu lat, od szesnastu edycji, od dwa tysiące ósmego roku jest firma sims, która sponsoruje dla nas, wytwarza dla nas płytki sterowania elektronicznego robotów, bo pamiętajmy, te roboty to autonomiczne pojazdy, które same walczą na ringu, rozpoznają przeciwnika i próbują u, zwyciężyć. Bardzo dziękuję firmie sims za pomoc.
Jestem Michał, jestem z Grudziądza. Uczę się w Zespole Szkół Technicznych w Grudziądzu. Razem z kolegami złożyliśmy robota na konkurs minisumo w Bydgoszczy. Na razie wszystkie rundy wygrywamy. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Ba- nauczyłem się bardzo wielu rzeczy, na przykład to, że e, jeśli coś chcesz osiągnąć y, i się starasz, to oczywiście to osiągniesz, tak?
Bardzo zachęcam i polecam udział w zawodach minisumo. Jest to bardzo fajne przeżycie.
Moim zdaniem warto brać udział w minisumo, ponieważ można się wielu rzeczy nauczyć jako uczestnik, jako organizator.
Zawody minisumo, które łączą umiejętności teoretyczne nabyte w szkołach średnich dla uczniów szkół zawodowych, a także liceów ogólnokształcących z umiejętnościami praktycznymi w powiązaniu ze współpracą z otoczeniem gospodarczym, między innymi dzięki uprzejmości firmie sims, pozwalają na sprawdzenie młodzieży, czy będą dobrymi przyszłymi inżynierami. A Politechnika Bydgoska, mając swoją szeroką interdyscyplinarną ofertę kierunkową, między innymi automatyka, informatyka czy konstrukcja maszyn, jest w stanie sprostać oczekiwaniom młodych ludzi.